A witam serdecznie na kanale Picasso. No i dzisiaj Winter is Coming, wydanie sylwestrowe, <laughs> a mianowicie pokażę Wam dzisiaj, co jest potrzebne do tak zwanych T cztery, czyli tych królewskich najlepszych, a najlepszych po prostu oddziałów. No i to jest praktycznie to, do czego powinniśmy zmierzać. Mianowicie przede wszystkim trzeba zrobić tutaj tą wieżę maesterów. I ta wieża maesterów to nie jest taki fibździ, bo wieża maesterów niestety, ale wymaga wszystkich praktycznie, wszystkich praktycznie e, budynków na dwudziesty piąty poziom, czyli na maksa. Jak widzicie, tutaj ja mam już szpital, targ, kwatera chorążego, magazyn, ptaszarnię, mury, zamek i ostatnie mi zostało jeszcze sala masek, prawda? A także, żeby podwyższyć do dwudziestego piątego wieżę maesterów, już mam na dwudziestym czwartym. Niestety bez tego wszystkiego nie zrobicie dwudziestego piątego poziomu wieży maesterów, a jeżeli nie zrobicie wieży maesterów na dwudziesty piąty, to nie będziecie mogli zrobić T cztery. Dlaczego? Dlaczego? Za chwileczkę powiem, natomiast jeszcze trzeba tak zwany ten młot. Młotek rzemieślnika i on jest też za, za te diamenty, prawda? No i dobra, no, oprócz tych, te, te, te zasoby to jest mało ważne, bo je się raz, dwa zdobywa i w każdym momencie można je zdobyć. Natomiast te wszystkie budynki naprawdę jest ciężko zrobić. Dlaczego? Dlatego, że a na przykład, tak jak tutaj mamy kwaterę chorążego, jego się robi za diamenty, ponieważ potrzebujecie specjalne kajdany są potrzebne do zrobienia lochów. Do sali masek jest potrzebny tutaj maska człowieka bez twarzy. I to są niestety rzeczy, które trzeba kupować za diamenty. Nie da się inaczej. I kodeks bitewny, o właśnie, kodeksy bitewne do chorążego. I jeden taki kodeks bitewny kosztuje piętnaście diamentów. I teraz tak, żeby dwudziesty piąty zrobić poziom, potrzeba sześćdziesiąt pięć tysięcy diamentów. I to jest najdroższe. Najdroższy poziom, naj, najwięcej tych diamentów potrzeba wtedy. Tam sukcesywnie połowa mniej każdy, każdy poziom. Natomiast co nam daje taki, taki ten, ta kwatera chorążego? A mianowicie, że możemy większe, większe na, naloty robić z większą ilością wojska. A to znaczy się z całym sojuszem na przykład, nie? Na, możecie dwa miliony wojska uderzyć, prawda? I to wam pomaga. Plus do tego jest jeszcze premia do ataku najazdu jest plus dziesięć procent. No dobra, no ale to dlaczego to tak hamuje? Dlatego, wiecie, ja bez dopalaczy, no to mam pewne, pewne ograniczenia. Te ograniczenia są właśnie przede wszystkim też właśnie w diamentach, że tych diamentów Jest dosyć trudno mi je zdobywać, z tego względu, że mm, wszelkiego rodzaju tutaj muszę wykonywać te, te rzeczy, natomiast no łatwiej by było kupić sobie za gotówkę diamenty i fru bez, bez niczego wtedy, wtedy sobie zdobywam. Ale no niestety, ponieważ ja działam bez, bez, po prostu bez, bez takiego typu dopalaczy, więc muszę sobie innego rodzaju rzeczy, rzeczami to robić. O, niedługo będę miał budynek szpitala zrobiony. No dobra, i co dalej jeszcze trzeba? Tu trzeba ten, ten chorążego, ale jeszcze jest jedna sprawa. Czekajcie, chorąży, chorąży. Żeby zbudować chorążego, trzeba ambasadę. Do ambasady co prawda nie trzeba, nie trzeba żadnego, żadnego dodatkowego, dodatkowych diamentów, natomiast ona jest dosyć droga i mozolnie długo, długo się ją robi. W ogóle wszystkie budynki na dwudziesty piąty poziom robi się około sześćdziesięciu dni bez dopalaczy, więc jest to mozolna, mozolna sprawa. Zresztą tutaj jak sobie zobaczymy, czekajcie, sprawdzimy sobie, czy może jest tutaj już pokazany czas. No niestety nie ma tutaj czasu pokazanego, ponieważ nie mamy tego, tego, tej sali masek. Z salą masek jest jeszcze jedna sprawa tego typu, że o ile salę masek można by było sobie zrobić o tak, to musicie jeszcze do tego zrobić loch. I to jest praktycznie podwójny koszt, bo do lochu, tak jak wam pokazywałem, e, potrzeba tam tych kajdan. I też będzie ostatni, ostatni poziom, to będzie sześćdziesiąt pięć tysięcy diamentów. Tutaj mamy po dwa tysiące razy piętnaście, czyli to będzie trzydzieści tysięcy, dobrze mówię, trzydzieści tysięcy diamentów potrzeba. No jak widzicie, ja tych diamentów jeszcze nie mam, ale potrzeba mi jeszcze trzech poziomów tutaj, ale nie tylko tych trzech poziomów, ale i trzech poziomów lochu. I niestety tutaj w tym momencie trzy poziomy lochu jeszcze, jeszcze mi brak tak samo, także ja to robię sukcesywnie. Jeden poziom lochu, jeden poziom maski, tak? Dlaczego? Dlatego, że sala masek daje relatywne jakieś bonusy, prawda? I tutaj coraz wyższe te bonusy po prostu się dostaje. No, nie wiem, czy pamięcie, pamiętacie, ale kiedyś tam miałem ten, że, że nie mogłem rozbić jakiejś armii, prawda? Nie wiem, czy to było w, tutaj na tym kanale zrobione. W każdym razie nie, nie mogłem rozbić armii, była o połowę mniejsza, ja, ale yy, i nie mogłem jej rozbić. No to właśnie przez to, że nie miałem rozwiniętej tej sali masek, prawda? I wtedy możecie sobie ten, a, te, te bufy po prostu pod, podrobić. Zobaczcie, jak to dużo daje. No tutaj macie Cztery tutaj rodzaje rzeczy. No, całkowite zdrowie, całkowity atak, całkowita obrona i tempo marszu. I to wszystko jak macie rozwinięte tutaj na maksa, no to jest już o, o wiele lepsza walka, prawda? Zobaczcie, jak, jak ja miałem tutaj, w ogóle nie miałem tej sali masek, ja miałem na zerówkach, prawda? To, to praktycznie, pra, praktycznie nie istniało tutaj u mnie to wszystko, prawda? Natomiast jak już mam no tutaj dwudziesty drugi poziom, no to już jest jakiś ten bonus większy. O wiele mniej e, mam strat, prawda, i o wiele większe zyski. Co tutaj dalej idzie? No, te dwa, te dwie budowle muszę zrobić jeszcze na maksa, żeby zrobić tutaj tą e, wieżę maesterów. Przypuszczam, że tak, no, po trzydzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy diamentów mi to zajmuje około, około trzech, czterech dni, żeby zdobyć trzydzieści tysięcy po prostu diamentów. Natomiast no, długo i niedługo, no. Jak sypniecie kasą, to macie szybciej, prawda? Natomiast same, samo zrobienie tego lochu i tak dalej, no to są trzy dni, prawda? Przy moich obecnych, no trochę więcej, bo ja mam jeszcze z, z ubrań dodatkowe, dodatkowe bonusy, nie? No ale wiecie, no bez, bez tych diamentów niestety nie mogę tego zrobić. No i tutaj jest dla mnie ten hamulcowy. Natomiast, bo tam jeszcze te przyspieszenia, to jeszcze jakoś bym, bym sobie pozdobywał i tak dalej. Natomiast jeszcze jedna sprawa, która jest tutaj bardzo ważna, a mianowicie tutaj musicie w tym zarządzaniu wojska zrobić sobie szpiegostwo na dychę. To jest naprawdę troszkę dużym krokiem. I teraz tak, tutaj ja na przykład robię znajdowanie drogi w tym momencie czternaście dni. Ja to będę oczywiście przyspieszał, ale to znajdowanie drogi, no około sześćdziesięciu dni miałoby robić. Mnie tutaj akurat, akurat yy, mam dużo buffów, więc yy, też mam buffy z różnego rodzaju yy, powiedzmy yy, bohaterów, ubrań, prawda, i tak dalej. No i z talentów, to co wam pokazywałem, że tam talenty wszystko wrzucam na razie na rozbudowę i tak dalej, a nie na walkę wszystko. Na, na, w początkowym etapie miałem wszystko na walkę wrzucone i trochę mi to ta rozbudowa szła jak krew z nosa, bo to długo szło, drogo szło i tak dalej. No ale no, nie wiedziałem, że, że po prostu tutaj walka ma troszeczkę drugą, drugą, drugą wartość niż, niż rozbudowa, bo najpierw trzeba się rozbudować, a później dopiero walczyć, moim zdaniem, w tej grze. No i tak, no tutaj mam te, te wszystkie ulepszenia musicie zrobić na dychę. A żeby zrobić ulepszenie na dychę, tutaj, aha, tutaj jeszcze nie, ale Tutaj czekamy znowu na te muszę mieć, tamte muszę mieć na dychę i wieżę maesterów już muszę mieć tutaj na dwudziestym piątym poziomie. Jeżeli nie macie rozbudowanej wieży maesterów, nie zrobicie po prostu ulepszonego pancerza a piechoty, a jak nie zrobicie ulepszonego pancerza, no to nie zrobicie szkolenia fizycznego, prawda? Gdzie też jest potrzebny dwudziesty poziom, dwudziesty piąty poziom wieży maestera i to wszystko będzie zablokowane po prostu. Nie będziecie mogli robić żadnych, żadnych tutaj dodatkowych umiejętności. Natomiast tutaj też będzie potrzebne później na trzydziestym, na dziesiątym będzie też dodatkowe, dodatkowe po prostu dodatkowe, dodatkowo będzie potrzebna ta wieża maesterów na dwudziestym piątym poziomie. No i oczywiście, żeby wybudować tych królewskiej piechoty albo królewskich włóczników, albo królewskich łuczników, trzeba ma-, mieć wieżę maesterów na dwudziestym piątym poziomie. No i wszystkie te, te wszystkie ulepszenia na przynajmniej dziesiątym poziomie, jak widzicie. Tutaj wszystko dziesiąty poziom, czyli zanim to te, te w ogóle tutaj te końcowe będziecie robić, no to trzeba wszystkie tutaj te umiejętności zrobić na maksa, dopiero wtedy na was przepuści, żeby zrobić, zrobić po prostu tych najlepszych królewskich rycerzy. No i to jest wszystko w tym, w tym temacie te czwórki. Życzę wam wszystkiego najlepszego, jeżeli chodzi... Aha, dlaczego te, te, te czwórki są tak ważne? Z tego względu, że praktycznie to są, to są jednostki, które mają ogromną przewagę przede wszystkim te trójkami, te dwójkami, te jedynkami. Po prostu miażdżą wszystkie, wszystkie po prostu wojska na swojej drodze. Raz, że, że tutaj mają te wszystkie bonusy dodatkowe i tak dalej, a dwa, że po prostu są to już rzeczywiście jednostki tak elitarne, że praktycznie jeżeli idziecie nie wiem jakimi wielkimi wojskami te trójek, no to niestety, niestety nie, nie macie szans po prostu z takimi wojskami i do tego trzeba dążyć jak najszybciej. No, życzę wam na tego Sylwestra miłej zabawy. Ja chyba raczej kończę już nadawanie odnośnie tutaj gry o tron. Natomiast życzę wam, żebyście jak najlepiej wam się grało, jak najsprawniej wam się grało i żebyście mieli satysfakcję z tej gry. Ostatnio tak żona mi powiedziała, że nic nie robisz, tylko klikasz tutaj pod... No takie klikadełko mi się zrobiło i rzeczywiście tak spojrzałem, że rzeczywiście e, gra zaczęła przypominać troszeczkę klikadełko. Z tego względu, że, że tylko widzicie, no, trzeba coś tam kliknąć, coś trzeba zaakceptować, prawda, coś odebrać i tak dalej. Mówi, cały czas tylko, tylko masz, masz to klikadełko, nie? Klikasz i klikasz, klikasz i klikasz. No, no tak, no i chyba na tym rzecz polega, żeby tutaj klikać i wydawać pieniążki, prawda? No bo prawdę mówiąc, widzicie, ja te, te czwórki to ja będę miał za jakieś cztery albo pięć miesięcy, a z tego względu, że no, no wcześniej nie uzbieram tych, tych diamentów. Nie wiem, czy, czy aż tak bardzo tak długo będę grał <laughs> do, do tych te czwórek. W każdym razie, no, coś musi sprawiać satysfakcję. No i o ile mi sprawiało satysfakcję tam zdobywanie tego czar drzewa, prawda, tutaj w tym czar drzewie już zdobyłem tam ten ostatni poziom tutaj. Natomiast tutaj przy tym, przy tym elitarnym, no może, można tam jeszcze gwiazdki pozdobywać. Przy tym elitarnym dla mnie jest nie do zdobycia ten, ten akurat etap. Nie umiem sobie co poradzić. Na różne sposoby już, już tutaj te formacje robiłem. Też jest dosyć ciekawa opcja te, tego szybkiego, prawda, szybkiej opcji. Zobaczmy, jaką formację tutaj dają. No, taką próbują, żeby, żeby coś takiego zrobić. No ale no dobra, no zróbmy na automacie raz takie ten. Z tego względu, że naprawdę nie umiem sobie już poradzić z, tym, z tą, z tą Arią tutaj i tak dalej. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, ale tak jest, że, a że po prostu no zaciąłem się i e, nawet najlepszymi moimi wojskami, najlepszymi bohaterami nie jestem w stanie po prostu tutaj nic zrobić. E, a e, no nie lubię tak po prostu e, w pewnym momencie, no już padli, to, to, to jest norma tutaj, to, to już nawet, nawet, nawet nie próbuję tutaj coś, coś analogowo robić z tego względu, że za każdym razem jest to samo. I no nie wiem, musiałbym chyba nieźle wydać kasy, żeby, żeby po prostu innych, może silniejszych tych bohaterów kupić. No ale jak nie przejdziemy tutaj, no to, no to tam już się nie zdobędzie dalszej, ostatniej tej planszy. Co mnie niestety bardzo, bardzo, bardzo smuci. No i cóż, no, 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 raczej już, już, już jestem tutaj e, troszeczkę e, niesmaczony tym, że nie mogę bez, bez kasy tutaj dojść do końca. A nie zamierzam wydawać pieniędzy na, na tą gierkę akurat. Natomiast, natomiast tutaj też, jeżeli chodzi o plac ćwiczeń, to też doszedłem z tego co wiem do rangi najwyżej ósmej. I powiem szczerze, tego gościa tutaj z czwóreczki to myślę, że byłbym w stanie pokonać, tylko najpierw musiałbym się do niego dostać, prawda? Bo z tego co widzę, on ma co prawda wszystkich, wszystkich na najwyższym poziomie, ale ma układ taki, który powinienem Powinienem go pokonać, no ale, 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 ale jak się nie spróbuje, to się nie wie, tak? Na pewno tą piąteczkę też jeszcze też bym mógł spróbować naruszyć, bo ma tutaj e, Sansę, więc e, moim zdaniem byłbym w stanie piąteczkę naruszyć, więc jeszcze wszystko przede mną, ale to jest maks, który mogę osiągnąć. A także, no cóż, no <laughs> powoli się żegnam z wami. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego na nowy rok. No i bawcie się dobrze, no trzymajcie się do następnego razu w jakiejś innej grze.